Wczoraj o 2:00 w nocy zadzwonił mój telefon. To była policja. Proszę pani, mamy pani sześcioletniego syna, Tomka, na komisariacie. Przyszedł tu sam i powiedział, że mama skrzywdziła jego młodszą siostrzyczkę. Wyskoczyłam z łóżka jak poparzona. Co? Przecież Tomek śpi w swoim pokoju. I nie mam żadnej córki. Prosimy natychmiast przyjechać na komisariat, odpowiedzieli. Pobiegłam do jego pokoju. Pusto. Drzwi wejściowe szeroko otwarte. Na komisariacie Tomek siedział owinięty kocem i cały się trząsł. Gdy tylko mnie zobaczył, krzyknął: Nie pozwólcie jej mnie zabrać. Odebrała moją siostrzyczkę. Zamarłam. Policjanci patrzyli na mnie jak na potwora. Tomku, kochanie, jaką siostrzyczkę? Przecież jesteśmy tylko we dwoje, pamiętasz? Ale on dalej krzyczał o Sarze, że sprawiłam, że zniknęła. Bał się, że on też zniknie, ale przecież nie ma żadnego innego dziecka. Jesteśmy tylko we dwoje, odkąd jego tata zmarł 2 lata temu. Zabrano nas do osobnych pomieszczeń. Jego do pokoju z psychologiem dziecięcym, mnie do zimnej sali przesłuchań. Proszę pani, powiedział detektyw. Pani syn przyszedł tu boso, środkiem nocy, pokonując prawie kilometr, żeby zgłosić morderstwo. Dokończył. Sześciolatki nie wymyślają takich historii bez powodu. Nie miałam słów. Siedziałam z zimnymi dłońmi i bijącym sercem, kiedy pokazano mi przez lustro weneckie, jak Tomek opowiada psychologowi o Sarze, że miała malutkie paluszki, że płakała, a ja się wściekłam, włożyłam ją do czarnej torby i wyniosłam. Psycholog spojrzał na mnie poważnie. Z trudem wydusiłam. Byłam w ciąży. Straciłam córkę w 7. miesiącu. 2 miesiące po śmierci męża. Chciałam dać Tomkowi siostrę. Urządziłam pokoik, kupiłam rzeczy, śpiewałam jej do brzucha. I wtedy mnie olśniło. W żałobie zaczęłam lunatykować. Siadałam nocą w pokoju, którego nie miałam siły zamknąć. Kołysałam powietrze, szeptałam cicho, Sara śpi. Myślałam, że jestem sama, ale Tomek patrzył, słyszał i w swojej dziecięcej logice połączył kroki. Nie było zbrodni. Była trauma, żałoba i dziecięcy strach. Gdy w końcu wracaliśmy razem do domu, trzymałam go za rękę mocniej niż kiedykolwiek. Już wiedziałam, że oboje potrzebujemy pomocy i że nadszedł czas, by naprawdę pożegnać Sarę.